Cześć kochani, mam dzisiaj dla Was odcinek o najczęściej zadawanych przez Was pytaniach. Uznałam, że skoro zadajecie te pytania ponownie i ponownie, to gdzieś trzeba uzupełnić pewien zakres informacji. Może tytuły niektórych odcinków nie wskazują na to, że Wam pomogą w rozwiązaniu tych tematów, więc pytacie. Jak najbardziej zachęcam Was nadal, żebyście śmiało pytali, chętnie Wam pomogę, piszcie maile. Jak tylko jestem w stanie, odpisuję stopniowo, jeden po drugim. Jak jest ich wiele, czasami musicie chwilkę dłużej poczekać, będę Was wciąż prosiła o wyrozumiałość. Natomiast jakie są te pytania, bo to na pewno wielu z Was interesuje, szczególnie tych, którzy mają wątpliwości, czy wszystko jest ok, zaczynają przygodę ze świnkami lub mają już świnki jakiś czas, ale wciąż chcą się upewnić, że wszystko robią dobrze. Jeżeli zastanawiacie się, czemu dwie moje kochane świnki stoją w tym rogu i się tu patrzą, to dlatego, że mam tu dla nich przysmaki. Nie chcę ich męczyć, więc tutaj im dam, niech sobie pojedzą suszony topinambur. I teraz przejdźmy do rzeczy, czyli do pytań. Pierwsze, najczęściej zadawane pytanie, nie jest jedyne, ale jest to pierwsze z nich, to pytanie o żywienie. Żywienie, czyli czy dobrze żywicie swoje świnki, czy dobrze karmicie swoje świnki. Najczęstsza kwestia i problem jest taki, że one są wybredne. Większość kawi domowych jest wybredna i nie jest to nic nadzwyczajnego, nie jest to nic też złego. Natomiast jak wiecie, świnki powinny jeść siano. Większość je bez problemu, natomiast zdarzają się rozpieszczone świnki, które mają dostęp do dużej, ogromnej ilości warzyw i owoców oraz ziółek i tego sianka jeść nie chcą. To jest najczęstszy problem żywieniowy. Kolejny jest też taki, jeżeli podajecie za dużo przysmaków, czyli też tutaj wliczam nie tylko te niezdrowe przysmaki, bo tych nie powinniśmy podawać wcale, natomiast te przysmaki jak owoce, szczególnie owoce, które mają dużo cukru, ich praktycznie wcale nie powinniście podawać, pamiętajcie o tym. Warzywa są już znacznie lepsze, natomiast jeżeli podajecie tych warzyw za dużo, to wasza świnka nie będzie jadła tej zdrowej części diety, czyli sianka i niektórych ziół. Jeżeli z kolei wasza świnka dostaje dużo ziół, dużo sianka, no to sianko jest nienaruszone, zmniejszcie troszkę ilość ziół albo podawajcie sianko, sianko musi być cały czas, także to nie ma wątpliwości, ale podawajcie tych ziółek trochę mniej, albo ziółka rano garstka, wieczorem garstka. Rozdzielcie to między sobą, przysmaki też raz dziennie, tak żeby ta świnka miała wyłącznie to siano. Wtedy na pewno, zapewniam Was, po nie sięgnie, ponieważ świnki mają szybką przemianę materii. I tym samym zmierzam do drugiego, bardzo często zadawanego pytania. Macie świnki, wasza świnka nie je. Z różnych przyczyn to wynika, często z źle umodelowanej klatki. Na przykład dajecie jedzenie na piętrze, jest to mega wygodne pod kątem sprzątania, jak najbardziej. Natomiast jeżeli świnka jest nowa, w nowym domu czasami na to piętro się wejść boi. Niektóre świnki mają, mam wrażenie, subiektywne oczywiście, że lęk wysokości, jeżeli pochylnia jest pod zbyt ostrym kątem, świnka boi się wejść na piętro.
No i nie możecie tak czekać dzień, dwa, bo myślicie, że to aklimatyzacja, tak jak u większości zwierząt, więc świnka nie je nic, nie, bo jest leniwa, czy nie wiadomo z jakiej przyczyny, no bo nie wiecie z jakiej przyczyny, nie wchodzi na piętro, oczywiście to nie jest wasza wina. Natomiast jeżeli nie wchodzi na piętro i tym samym nie je, szybciutko jedzenie zrzucacie na dół, blisko kryjówki świnki. Każda kawia domowa musi jeść cały czas. Przynajmniej raz na godzinę coś tam musi w tym pyszczku mieć, przemiana materii musi działać, ona się musi często załatwiać, to wszystko musi być na chodzie. Także świnka przede wszystkim musi mieć dostęp do jedzenia. Jeżeli nie je, to na przykład chowacie w kryjówce, ukrywacie jedzonko, dajecie zieleninkę, wszystko to, co zwierzaki mogą lubić najbardziej. Chodźcie świnki trochę do filmu. Kolejne bardzo często zadawane przez Was pytanie dotyczy łączenia świnek morskich. Oczywiście trzeba zrobić bałagan, żeby było fajnie. Dotyczy łączenia świnek morskich, czyli kiedy macie już jakąś świnkę najczęściej i gdzieś dowiadujecie się, wyczytujecie, że świnka powinna mieć towarzysza. Tak, oczywiście świnka powinna mieć towarzysza, jest to dla niej bardzo ważne, wręcz konieczne, ponieważ wtedy świnka jest interaktywna, porusza się, jest wesoła, samotna świnka bez towarzysza swojego gatunku zrobi się smutna, osowiała. Także o tym pamiętajmy. Jeżeli macie jedną, można właśnie dołączyć do niej drugą w każdym wieku. Wiek nie ma tutaj znaczenia. Często pytacie i piszecie, że moja świnka jest już chyba na to za stara, ma 2, 3, 4 lata. Nie, nie ma takiej sytuacji, że świnka jest za stara na towarzysza swojego gatunku. Natomiast bardzo ważne jest, jakiego towarzysza dołączacie. Przede wszystkim kontrolujecie płeć, żeby były to świnki tej samej płci lub wykastrowane, wysterylizowane, przynajmniej jedna z nich. Nie chcemy niekontrolowanego krycia, łączenia świnek bez rodowodu, bez świadomości genów. Nie chcemy, aby chorowały. Także pilnujecie, dbacie o to, żeby te świnki po prostu były prawidłowo połączone, prawidłowej płci. Jeżeli w sklepie, gdzie nabywacie świnki, nie udało się Wam z hodowli, z różnych przyczyn, nie wiedzą, nie są w stanie udzielić Wam informacji. Najlepiej udać się do weterynarza. Jeżeli z tym również macie problem, nie macie specjalisty w żadnej rozsądnej odległości, możecie zapytać na grupach facebookowych, tam są specjaliści, możecie do mnie napisać, przesłać zdjęcie, postaram się pomóc Wam rozróżnić, rozeznać, czy wszystko się zgadza, czy wszystko jest ok. Często też mówicie, że przywieźliście drugą świnkę, włożyliście do klatki, no i świnki gdzieś na siebie skaczą, warczą, szczękają zębami. Jest to absolutnie normalne. Łączenie świnek w 99% nie przebiega super łagodnie. One muszą się dogadać, one muszą ustalić hierarchię, gdzieś tam się czasem pokłócić, parę dni nie jest super przyjazne, dopiero później one siedzą razem, tulą się, spędzają razem czas i mają już swoje ustalone stado.
Także nie martwić się zanadto, jeżeli nie pojawia się krew, to, że futro lata w powietrzu podczas łączenia świnek jest dosyć normalne, nie powinna tylko pojawiać się krew, nie powinna się pojawiać konkurencja pokarmowa, że jedna świnka odgania drugą od miseczki i wtedy dostawiacie dodatkowe miseczki, obserwujecie czujnie, ostrożnie i wszystko powinno być dobrze. Ale przede wszystkim łączenia przeprowadzajcie nie w klatce, a starajcie się gdzieś w łazience, na podłodze w pokoju, gdzie jest większe terytorium, żeby świnki mogły mieć trochę więcej przestrzeni na bieganie, uciekanie i dogadanie się w sposób pokojowy. Jakie jeszcze macie do mnie bardzo często pytania? <clears throat> Bardzo często pytacie o wyprawkę. Czy macie wszystko? Świnka przyjeżdża i macie wątpliwości, czy niczego Wam nie brakuje? Co gaduły? Pytacie, czy niczego Wam nie brakuje. Co jest tak naprawdę potrzebne? Jeżeli macie inne zwierzątka, to zabudowana klatka. Coś takiego Wam się nie sprawdzi, ponieważ jakiś piesek, kotek mógłby wskoczyć, nie wiadomo, co mu przyjdzie do głowy i coś śwince zrobić. Także jeżeli macie inne zwierzątka zabudowana, jeżeli nie macie innych zwierząt wolno chodzących po domu, może to być taka klatka otwarta jak najbardziej. Świnka nie skacze, bo o to często też pytacie, z klatki nie wyskoczy tej wysokości już przynajmniej, tego jestem absolutnie pewna. Także tak, klatka musi być, jakieś podłoże, może to być wetbed, tak jak w tym wypadku u mnie, może to być inna mata, <clears throat> może to być pelet, ale niekoniecznie coś powinno na tym pelecie być, bo jest za twardy, świnka dostanie nagniotków, będą ją bolały łapy, ewentualnie trociny, natomiast ostatnio coraz więcej weterynarzy odradza ściółki naturalne, które po prostu są źródłem ewentualnych mikroustrojów niepożądanych, bakterii, namnażania się grzybów. Także raczej ściółki, które możemy wyprać, zdezynfekować, są też przyjemniejsze, bezpieczniejsze dla samych zwierzaków. Mamy klatkę, mamy ściółkę, potrzebne są miseczki, poidełka i jedzenie. Pozostałe rzeczy są akcesoryjne, ale fajnie, żeby była półotwarta kryjówka na starcie, czyli jakiś tunel, hamaczek, coś takiego, byłoby bardzo fajnie. I w zasadzie wtedy macie wszystko. I oczywiście jeszcze należy pamiętać o jedzeniu, przede wszystkim siano, siano i jeszcze raz siano. Dorzucamy do tego ziółka, jakąś fajną mieszankę, bądź jeżeli jesteście bardziej zorientowani i przyłożyliście się nieco bardziej, ziółka pojedyncze, te do podawania codziennego na początek są najbezpieczniejsze i rozszerzamy dietę, podając przede wszystkim siano, zioła, wodę. Do tego można podać granulat, nie trzeba, ale też nie więcej jak łyżka stołowa na głowę, czyli na jedną świnkę na dobę. Urozmaicamy, podajemy smakołyki z ręki, warzywa, owoce, raczej suszone niż świeże, świeżych nie za dużo. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, szczególnie pamiętajcie o tym latem, kiedy zielenina jest w pełni, nie przesadzamy, żeby świnka nie dostała tutaj jakichś problemów z jelitami, rozwolnień, bo to się tak może skończyć. Także Jeżeli chodzi o wyprawkę, tak w telegraficznym skrócie, bo oczywiście można by o tym mówić i mówić, a jakie poidło, a jakie miseczki, jaka firma, jaką markę ziół wybrać, to tak naprawdę jest Wasz wybór, Wasza kwestia, a tak naprawdę jeszcze bardziej prawda to wybór Waszych świnek, bo zobaczycie, to im smakuje, to im nie smakuje, tak jak wspominałam na starcie, te zwierzaki są bardzo wybredne. Także, ale nie ma w tym niczego złego, na pewno się z nimi dogadacie, uda Wam się wypracować odpowiednie rozwiązania. I ostatnie już na dzisiaj pytanie, żeby ten odcinek nie był bez końca. Bardzo, bardzo często pytacie o witaminę C. W wielu miejscach jest informacja, że świnki nie produkują same witaminy C i w konsekwencji zaczynają chorować. Dostają ranek w okolicach ust, jamy ustnej, mają różne inne problemy. To się nazywa szkorbut tak konkretnie. I tak, jeżeli chodzi o suplementację witaminy C, optymalnym rozwiązaniem byłoby sprawdzić świnkę u weterynarza, przebadać i wówczas dobrać odpowiednią dawkę, odpowiedni preparat. Jeżeli tego nie robicie w ten sposób, najbardziej osobiście polecam witaminę C naturalną, czyli podawanie owocu aronii, owocu dzikiej róży suszone, podawanie aceroli w niewielkich ilościach, posypywanie ulubionych pokarmów. W ten sposób do tego podejść. Jeżeli chodzi o suplementy w płynie, w kropelkach, w proszkach, jak najbardziej można, natomiast wtedy pamiętajcie, żeby nie przesadzić, żeby podawać odrobinę co kilka dni, nie tak za dużo, bo co prawda jej teoretycznie nie można przedawkować, natomiast słyszałam różne opinie, że jeżeli będzie za duży nadmiar, polejecie nią jedzenie, jedna świnka, macie trzy, zje to wszystko jedna świnka, gdzieś tam będzie ją bolał brzuszek. Oczywiście tego nie chcemy, także jeżeli chcecie po prostu zadbać o to, żeby świnka nie miała braków, skupcie się na naturalnych metodach, tak jak w przypadku ludzi, tak w przypadku świnek, będzie to dla nich najzdrowsze. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, piszcie śmiało pod tym filmem, chętnie Wam po prostu na nie odpowiem przy następnym nagraniu.